W intymnej atmosferze, z dala od show biznesowej wrzawy, Roksana Pindor, szerzej znana jako Saszan, piosenkarka z kręgu młodej polskiej sceny muzycznej, autorka hitów takich jak Nie chcę ciebie mniej, Wybrałam czy Hałas, powiedziała sakramentalne tak. U boku artystki stanął jej wieloletni partner, Bartek, którego życie zawodowe toczy się poza światłem ramp. Ich związek, który kwitnie już od kilku lat, został oficjalnie przypieczętowany w dniu dwudziestego pierwszego września. Zdjęcie opublikowane przez aktora Patryka Pniewskiego na Instagramie ukazuje uroczystą chwilę, kiedy nowożeńcy opuszczali kościelne progi. Saszan, w kreacji nawiązującej do baśniowej księżniczki, z głębokim dekoltem, przyciągała spojrzenia, emanując elegancją i szczęściem. Pan młody, nie ustępując partnerce, zaprezentował się w klasycznym czarnym garniturze z muchą, dopełniając tym samym ślubną stylizację. Choć Saszan jest postacią rozpoznawalną w Polsce, nie tylko dzięki swojej twórczości muzycznej, ale i za sprawą udziału w programach rozrywkowych takich jak Celebrity Splash, Śpiewamy Razem, All Together Now czy prowadzenia Fame czy Shame, to jej życie osobiste pozostaje owiane tajemnicą. Oświadczyny, które miały miejsce w sylwestrową noc dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, były zapowiedzią nowego rozdziału, który właśnie się rozpoczął.